Hello, hello, witajcie moje gwiezdne przyjaciółki. Witam Was bardzo ciepło i serdecznie w czytaniu dzisiaj dotyczących trójkątnych, trójkątnych dziewczyn. I tutaj dzisiaj to będzie czytanie dla tych dziewczyn, które zostały porzucone dla innej kobiety, bądź dla tych dziewczyn, które <clears throat> są zdradzane, czy zostały zdradzone i teraz zastanawiacie się, co dzieje się w jego głowie, co dzieje się w jego sercu, jak to dalej będzie wyglądało. Stawiamy sobie karty na mniej więcej, no nie wiem, no, do miesiąca czasu od dzisiejszego dnia i jeżeli to będzie Wam odpowiadało, jeżeli będą Wam odpowiadały takie czytania, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, wtedy ja będę je aktualizować. Natomiast, żeby nie przedłużać, przystąpmy do czytania. Talia numer jeden, talia numer dwa. Zastanówcie się, która talia jest dla Was i zaczynamy sobie czytanko. Ta talia pójdzie jako pierwsza. I popatrzmy w takim razie, co się tutaj między Wami wydarzy w najbliższym czasie. Jakie są myśli, uczucia, zamiary, czy jest już po ptokach, jak on się tam czuje, co zamierza i zobaczmy. Może będzie lepiej. Mhm. Mhm. Dobra, dziewczyny, z tego, co tutaj um, widzę, może zacznijmy od tego, co się dzieje u Was. Więc y, mam wrażenie, że mimo tego, że jesteście wściekłe i doprowadzone do szewskiej pasji, to liczycie na to, że jakimś cudem y, Właściwie to wy nie wiecie jak, ale wasz związek jeszcze się odrodzi. On jeszcze zmartwychwstanie. Um, taka jest moja pierwsza myśl, że jest w was gdzieś ta nadzieja, że to koło życia obróci się na waszą korzyść, że nie będzie mu tam tak dobrze jak z wami, że zrozumie swój błąd, że będzie próbował go naprawić, że będzie próbował y, y, zrobić coś, co, co spowoduje, y, że y, jakby wró- wrócicie, a może, może nawet nie wrócicie, ale rozpoczniecie na nowo te relacje. Um, to, co się przy tobie pokazuje, to jest, to są trzy myśli. Pierwsza to jest taka: kochanie ciebie jest jak obosieczny miecz, boli, gdy zostajesz i boli, gdy odchodzisz. Więc dlatego mówię, <clears throat> że wy tutaj, jeżeli wybrałyście tę grupkę, to liczycie na to, że ta relacja z tym człowiekiem, z tym mężczyzną, ona się odrodzi. I na, natomiast to nie jest takie kochanie głupie, tylko wy sobie zdajecie sprawę, że te uczucia, które macie w tej chwili do zdradzacza, one z jednej strony w jakiś sposób was pod, podtrzymują przy życiu, ale z drugiej strony to jest ogromny ból, który w tej chwili czujecie. Natomiast przyznajecie się same przed sobą, że wciąż tę osobę kochacie, mimo że wywinęła wam taki numer. Kiedy myślę o, o stałym związku, myślę o tobie. To jest tak, jakbyście sobie dziewczyny nie wyobrażały, że możecie żyć z kimś innym, że możecie zakochać się w kimś innym. A to oczywiście no, jest bardzo mocno gdzieś was łapiące w pułapkę, ale tak w tej chwili czujecie. Kiedy myślę o stałym związku, to myślę o tym związku, który miałam przez ostatni rok, dwadzieścia, czterdzieści, pięćdziesiąt lat. Nie wyobrażam sobie, żebym była z kimś innym. Czuję, że cię straciłam i dlatego tak się zachowuję. Może okazujesz mu swoje zdenerwowanie.
Bo na przykład, nie wiem, macie ze sobą kontakt albo napisałaś mu, co o nim sądzisz <clears throat> i jak to widzisz dalej i gdzie ma sobie pójść i co sobie ma gdzie wsadzić. Albo z drugiej strony na przykład rozpłakałaś się lub no właśnie zrobiłaś lub pokazałaś coś, czego zwykle nie robiłaś, czego zwykle nie pokazywałaś, co było dla ciebie nowością, ale zrobiłaś to dlatego, że ci się całe życie rozpadło na kawałki, że um, zrozumiałaś, że tę osobę, do której masz te ciepłe uczucia, z którą spędziłaś ileś tam czasu, straciłaś. Co się dzieje po jego stronie? Mamy tutaj rzeczywiście kartę no, romansu, tak? Kartę tego, że on w tym momencie z tą inną kobietą jest. Natomiast yy, niekoniecznie może mu być w tej relacji yy, okej. Bo yy, mam wrażenie, że po tym pięknym, wstępnym szale, którego być może ten pan doświadczył, nagle zaczęło się pojawiać znudzenie. To znaczy, że mm, może okazało się, że z tą drugą kobietą, kiedy nie ma ciebie, rzeczywiście nie jest tak różowo, nie jest tak pięknie. Myślę, że też ten pan zaczął odkrywać różnego typu tajemnice dotyczące jego samego albo tej drugiej kobiety. Nie do końca mu się to podoba. Co tutaj mamy? Nie zasługuje na ciebie. Czyli on widzi swój błąd. On widzi swój błąd, e, przynajmniej jakąś częścią siebie, rozumie, jak nabroił, i, a może też, mo, może być tak, że ym, poszedł w romans dlatego, że ty byłaś po prostu dla niego za dobra. E, że hmm, w jakimś sensie e, byłaś tym aniołem i on poszukiwał hmm, albo chciał e, czegoś innego. No, tak sobie myślę. E, Chcę, żebyś zamiast czegoś wybrała mnie. Więc co tutaj mamy? Mamy informację o tym, że być może on liczył na to, że ty będziesz o niego walczyć, że ty będziesz, że ty mu powiesz, zostań, bądź ze mną. A ty na przykład powiedziałaś mu prosto i dosadnie, że ma w takim razie e, spierniczać, nie? I e, nienawidzę tego, że ukryłaś mnie w cieniu. Czyli a może o nim nie rozmawiasz, może macie wspólnych przyjaciół, w ogóle nie poruszasz jego tematu, um, może zablokowałaś go gdzieś na jakichś mediach, nie odbierasz jego telefonów, jeżeli się z tobą kontaktuje, albo nie odpowiadasz na jakieś wiadomości, które on ci wysyła. I to bardzo takie ciekawe, że, pod, że poszedł do innej kobiety, natomiast on chce, on chce gdzieś podskórnie, żebyś ty jednak pokazała mu, że tobie zależy. <laughs> A co jest w tle w ogóle tej sytuacji? Co jest w ogóle tutaj w tle tej sytuacji? A dałaś jasno do zrozumienia, że nie będzie seksu, więc być może powodem, dla którego on poszukał tej y, innej kobiety i uwikłał się w relację z kimś innym, jest to, że w waszym życiu łóżkowym coś się ostatnio nie działo najlepszego. No nie chcę tutaj jakby wchodzić w szczegóły, ale tak jakby on poczuł się odrzucony pod względem fizycznym, może raz, może dwa razy, może dziesięć razy, a może nie um, uprawiacie seksu już, nie wiem, z pięć lat. Kolejna sprawa, potrzeba przestrzeni. Nie wiem, jak ci powiedzieć, że potrzebuję przestrzeni, a nie chcę sprawić ci przykrości. Czyli co, oszukał cię po prostu. W momencie, kiedy mógł ci powiedzieć, jakie są jego potrzeby niezaspokojone, lub postarać się o to, żeby w waszym życiu seksualnym działo się fajnie. Zamiast ci powiedzieć, że potrzebuje po prostu przestrzeni, że potrzebuje tego czasu dla siebie. No to on gdzieś tam to ukrywał, ukrywał, ukrywał i zamiast naprawiać to, co jest między wami, po prostu dał upust tego, temu na boku. I kolejna karta, za dużo stresu, by się angażować. Więc też mogła być taka sytuacja, że wszedł w ten romans dlatego, że coś nieciekawego działo się w twoim, w jego, w, w, w waszym wspólnym życiu, czy osobistym, czy zawodowym. Może były jakieś stresy, może, nie wiem, nie poradził sobie z nerwami. Dziewczyny, ja go tutaj nie tłumaczę. Ja tylko patrzę, co się dzieje w tle. Dlaczego tak się wydarzyło, tak? I no pokazało się to, co się pokazało. Oczywiście to nie musi rezonować z wami, ale może warto się nad tym zastanowić. Natomiast zobaczmy, co będzie się działo w najbliższym czasie tutaj między wami. Czy co tutaj się wydarzy? Hmm. Hmm. Słuchajcie, a ja mam tutaj taką informację, że być może dojdzie między wami do porozumienia. Dojdzie do, między wami do porozumienia, do rozpoczęcia nowej drogi. Myślę, że to działanie będzie ze strony tej osoby i ono jest bardzo prawdopodobne. Nie wiem oczywiście, czy go przyjmiecie, no ale jeżeli kochacie tę osobę i chcecie, żeby do was wróciła, to patrząc na te karty, widzę pogodzenie się, widzę reaktywację, natomiast może nawet nie reaktywację, tylko tak jakbyście zaczęli od nowa. I oczywiście e, wiadomo, że nie w każdym, nie w każdej zdradzie dochodzi do y, też zdrady fizycznej, ale no przeważ, przeważnie tak. Natomiast tutaj też widać, że to pożądanie między wami, ono się odnowi, że też będzie właśnie to zbliżenie fizyczne. Hmm. No, nie spodziewałam się tego.
Hmm. Co jeszcze nam się na koniec tutaj pokazało? Moje kochane, pokazała się informacja o tym, że być może albo zostaniecie zaproszone, a, albo spotkacie się z tą osobą, o którą pytacie. Przez przypadek też może być, ale widzę tutaj i lunch, i drink, i takie intuicyjne pro-, prowadzenie. Więc myślę, że e, za jakiś czas rzeczywiście może nastąpić ze strony tej osoby ruch w waszym kierunku pod tytułem umówmy się na rozmowę, umówmy się na jakąś kolację, na jakiś e, albo jakiś lunch, który później się przeistoczy w wieczór wspólnie spędzony i być może wtedy ta relacja wasza się odrodzi. Ja y, o, oczywiście y, tak tutaj to, co nam się pokazało, to jest coś pięknego, jeżeli wam zależy na tej relacji. Wiem, że jest to możliwe, żeby ludzie nawet po tym, jak się rozstają w wyniku właśnie odejścia do innej osoby, są w stanie się pogodzić, tak? Są w stanie się pogodzić, są w stanie sobie pewne rzeczy, rzeczy wyjaśnić i wejść na zupełnie nowy poziom jakości życia tutaj. Dobra, przejdźmy do grupy numer dwa, moje kochane. I zobaczmy, jeżeli wybrałyście tę talię, co tutaj u Was, co tutaj u Was się dzieje. To jest Wasza strona, strona tej osoby. Mhm. Okej. Pozwólcie, że najpierw rozłożę karty, a później sobie zrobimy interpretację. Hmm, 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 hmm. No tutaj akurat wyszło niezbyt ciekawie, przynajmniej na razie.
Mhm. Moje, moje drogie, tutaj no, nie ma, przynajmniej jak na razie, jakichś optymistycznych wiadomości na tę chwilę, kiedy robimy to czytanie. Widać, że przede wszystkim w tej chwili, w tej, w tej, w tym, co się dzieje między wami, to jest próba zabezpieczenia materialnego bezpieczeństwa, szczególnie po twojej stronie. Więc myślę, że tutaj tę grupę wybrały dziewczyny, które mogły być w stałym związku długo, długo, długo. Może macie wspólne mieszkania, domy, oczywiście dzie- dzieci. I teraz ym, mam wrażenie, że najważniejsze dla Was to jest to, żeby siebie jak najmocniej zabezpieczyć. Z pewnością część z Was podjęła już decyzję o tym, że nie ma co tutaj um, za bardzo się e, liczyć na to, że ta relacja zmartwychwstanie, że ona się odrodzi. E, może nie jest to do końca jeszcze w Was wyklarowane, ale jakaś część Was jest gotowa na to, żeby ruszyć do przodu, żeby zostawić za sobą to, co Was ograniczało, żeby zostawić za sobą ten zły czas w Waszym ży- życiu. Mimo że bardzo dużo w ten związek zainwestowałyście, poświęciłyście mu dużo czasu, energii, emocji, pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. E, oczywiście może tlić się jeszcze w Was na, nadzieja, ale raczej niewielka na to, że um, coś się tutaj wyjaśni, wyklaruje. I teraz tak, a to, co być może było takim punktem, um, który zaważył na tym, że przynajmniej na ten moment, ja nie mówię, że jutro też będziecie się tak czuły, um, to było zobaczenie go z tą inną osobą. Zobaczyć ciebie z kimś innym to straszne uczucie. Więc może zobaczyłyście albo zdjęcie, albo widziałyście, bo napatoczyła się ta para Może gdzieś z daleka, z bliska, no jakby było z bliska, no to chyba najgorzej, nie? Ale myślę, że dla was takim punktem zwrotnym było zobaczenie ich razem. Da, dalej, e, nasz związek się skończył. E, nie potrafiłeś wybrać, więc ja dokonałam wyboru, więc ja ci pomogłam. Może doszło między wami do rozmowy, e, w której on, po, w której on powiedział, że się zastanowi, że potrzebuje czas do namysłu, że jeszcze nie podjął decyzji i ty się wściekłaś, wkurzyłaś i powiedziałaś hola, hola, jak ty nie potrafisz podjąć decyzji, jak ty będziesz się teraz zastanawiał, którą z nas wy- wybrać, to spadaj, tak? I e, ty dokładnie wiesz, że e, przynajmniej masz takie przeczucia, że on nie chce z tamtą drugą kobietą stworzyć relacji stałej i po prostu do, dobrze się bawiłeś, tak jak y, bawił się przez całe y, życie, y, tak, chciał się zabawić i teraz jakby patrzysz na, na, na to z tej perspektywy, że pewnie między nimi za chwilę się wszystko e, spierniczy, ponieważ z tym facetem stworzyć coś trwałego, no to jest sztuka rzeczywiście. No właśnie, co się pokazało tutaj po jego stronie? Przerażasz mnie, bo chcesz związku, a ja jestem przyzwyczajony do bycia beztroskim i cieszenia się relacją z kim chcę. Więc on ciebie zostawił, czy też wybrał tę inną osobę, dlatego, że właśnie no, nie potrafi stworzyć głębokiej, stałej, dobrej relacji. Że chce być beztroski, chce się cieszyć życiem, może ucieka przed problemami jakimiś, tak? Może tak być. I to tutaj było problemem. Kolejna rzecz to po jego stronie żałuję, że się w tobie zakochałem, ponieważ teraz utknąłem w bagnie. Czyli nie ma w nich ciep- nie ma w nim ciepłych emocji. Nie ma w nim takiego ogarnięcia się na ten moment, patrzymy, że on cię kocha, że on cię szanuje, że on chce z tobą być, tylko tak jakby żałował tego, że w ogóle Byliście w związku. I co się jeszcze pokazało, to to, że to, co było na jego usprawiedliwienie, to, co on ma na swoje usprawiedliwienie przed tobą, to to, że to on pokazywał tobie w takim normalnym życiu, być może właśnie zakochanie, to on dawał ci jakieś znaki, sygnały, jego zdaniem dowody, że cię kocha, natomiast on uważa, że to było jednostronne, tak? Czas, więc um, sprawiłaś, że czuję się tak, jakbym tylko ja był zakochany i to było do bani. Nie? Y, bardzo silne teraz znowu umotywowanie finansowe jego w tej chwili. Ty chcesz zabezpieczyć siebie, on chce zabezpieczyć siebie, jednocześnie jest zablokowany, nie widzi rozwiązania tej sytuacji, tej sytuacji między wami. Jako tło pokazało mi się tak, zbyt intensywna relacja może szybko się wypalić, nieodwzajem, nieodwzajem, nieodwzajemnione zainteresowanie i poniżanie. Że on sprawiał, że ty czułaś się jak po prostu ofiara, jakaś, jak jakaś wariatka. Natomiast nie było z którejś strony odwzajemnionego tego zainteresowania, no jego zdaniem z twojej strony nie było tego zainteresowania, a jednocześnie ta relacja była zbyt intensywna w pewnym momencie i dlatego to wszystko, co miało się wydarzyć, wydarzyło się w bardzo krótkim czasie i się wypaliło, tak? Więc tak to wygląda po jego stronie, po twojej. I ta najbliższa przyszłość. Popatrzmy na najbliższą przyszłość. Mhm. Dalej mamy tę sytuację przede wszystkim materialną. Tak jakbyś ty um, dalej trzymała się tego, że tutaj teraz trzeba powalczyć o to, żeby siebie za- zabezpieczyć. On może wyjść do ciebie z jakąś informacją, z jakimś działaniem, natomiast to działanie może być nerwowe, może być nieprzemyślane, może dojść z jego strony do wybuchu jakiegoś nerwowego, także ciężko będzie ci się z nim dogadać. To jest pierwsza opcja. Druga opcja to jest taka, że On może w jakiś sposób próbować, może nie to, że cię przekabacić, bo tutaj na razie przynajmniej takiego oszustwa to ja nie widzę, ale może być jakaś, jakieś granie na emocjach. Z jednej albo z drugiej strony. Poczekajcie, jeszcze wyciągnę. Może jakiś dodatkowy nam się komentarz. Mhm. Więc co nam się dopowiedziało jeszcze? Jaki jeszcze mamy dodatkowy komentarz? Że w ciągu tej najbliższej przyszłości oboje będziecie trochę zachowywać się jak dzieciaki. E, natomiast e, ten pierwszy czas, znaczy ten najbliższy czas, nie pierwszy, e, to jest cisza. Cisza po jednej i po drugiej stronie. Tak jakbyście właśnie wzięli oddech. Jakby nastąpiło takie wycofanie, odwrót. No ja mówię tutaj, kładziemy karty tak mniej więcej na miesiąc. I jeżeli dojdzie między wami do jakiejś rozmowy, do um, spotkania, to z jednej i z drugiej strony będzie właśnie takie zachowanie bardzo mocno dziecinne. Czyli albo obrażanie się, albo naburmuszanie się, albo jakieś wyrywanie sobie czegoś. No wiecie, tak jak walczące dzie- dzieciaki. Więc to jest czytanie dla grupki numer dwa. Moje kochane, jeżeli się w tym odnajdujecie, to napiszcie, zostawcie komentarz, łapkę w górę, jeżeli chcecie, żebym kontynuowała te czytania dla dziewczyn właśnie trójkątnych. Jeżeli ta grupa nie rezonuje, zobaczcie, co się dzieje w pierwszej. Buziaczkuję, ściskam i do następnego czytania. Pa!